Masz dwa wybory. Albo zrobisz halloweenową piosenkę, albo zostaniesz porwany i już nigdy nie zobaczysz swojej rodziny. Decyzja należy do ciebie. Decyzja należy do ciebie.
Dobrze, zrobię piosenkę halloweenową, tylko nie krzywdź mojej rodziny.
W porządku, będę czekał. <laughs> Zły wybór, w życiu ci się to nie uda.
Straszno, straszno, straszny Halloween. Nie rób proszę, mordo, żadnych spin. Nie chcę dzisiaj żyć jak innocent. Wprowadzę do swego życia ten straszny akcent. Nie mam, nie mam dzisiaj żadnych ważnych argumentów. Nie rób tych kontentów, bo dziś szkoda twoich nerwów. Znów podbiję twoje serce, zwiększę twe wrażenia. Zawsze będę z tobą, spełnię wszystkie twe marzenia. Pójdźmy na wyprawę, niech magia niesie nas. Ty coś sobie knujesz, idziesz tam na nocne łowy. Gdzie jest ten mój świat? Nie mam już do tego głowy, nie mam już do ciebie siły. Znikasz tą pośród mgły. Nie wiem, gdzie są me marzenia, może wszystko mi się śni. Chciałem, chciałem poznać prawdę i uczynić się silniejszym. Krzyczałem do ciebie, by pozostać tym groźniejszym. Nie miałem winy do ciebie, wciąż samotność goni mnie. Dobrze jest mieć pewność siebie, ona dziś obroni cię. Dobra, mam nagrane jakieś, nie wiem, może trzydzieści procent numeru. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Jakichś poprawek zbędnych może nie będę tu wprowadzał. No, myślę, że jest wszystko w porządku. Mam nadzieję, że tą piosenką obronię swoją rodzinę i nic nikomu się nie stanie. No dobra, to czas robić kolejny refren i kolejną zwrotkę. Straszno, straszno, straszny Halloween. Nie rób proszę, mordo, żadnych spin. Nie chcę dzisiaj żyć jak innocent. Wprowadzę do swego życia ten straszny akcent. Nie mam, nie mam dzisiaj żadnych ważnych argumentów. Nie rób tych kontentów, bo dziś szkoda twoich nerwów. Znów podbiję twoje serce, zwiększę twe wrażenia. Zawsze będę z tobą, spełnię wszystkie twe marzenia. Siedzę w czterech ścianach zagubiony momentami. Otaczają mnie jedynie strasznymi fragmentami. Nie wiem, co ja tutaj robię, gubię swoje nocne światła. Czuję, jak mentalność ma zamienia się dziś w diabła. Chciałbym się zatrzymać, nie biec dalej w tle horroru. Mógłbym to uczynić, lecz brakuje mi wigoru. Widzę ciągle nowe twarze, czy to upiór, czy to zjawa. Jeśli już tu chodzi o nią, to jest ona mega żwawa.
Straszno, straszno, straszne Halloween. Nie rób proszę, mordo, żadnych spin. Nie chcę dzisiaj żyć jak innocent. Wprowadzę do swego życia ten straszny akcent. Nie mam, nie mam dzisiaj żadnych ważnych argumentów. Nie rób tych kontentów, bo dziś szkoda twoich nerwów. Znów podbiję twoje serce, zwiększę twe wrażenia. Zawsze będę z tobą, spełnię wszystkie twe marzenia. Robię tą muzykę, by ochronić się przed czartem. Halloween dziś niszczę takim bardzo strasznym rapem. Cukierek czy psikus daje obie rzeczy ludziom. Bawmy się dziś świetnie, zabierzmy władzę tym duchom.
Jeszcze tu kiedyś wrócę.